Cześć, witajcie, a dziś zapraszam Was do mojej recenzji najnowszego smartwatcha od Amazfit. Jest to model Cheetah Square. Amazfit Cheetah Square jest najnowszym dzieckiem w rodzinie budżetowych, ale z ogromnym potencjałem funkcji smartwatchem od Amazfit. Jest to stylowy i wyrafinowany zegarek, o którym można powiedzieć, że z pewnością łączy swoją funkcjonalność z elegancją. Jak sami widzicie, swoim designem bardzo mocno nawiązuje do najnowszego Apple Watch Ultra, natomiast myślę, że nie tylko dzięki temu podobieństwu jest on warty zainteresowania. A więc jeśli chodzi o wygląd samego zegarka, na froncie mamy duży, kwadratowy wyświetlacz AMOLED o rozmiarze 1,8 cala, który gwarantuje bardzo wyraziste kolory i głęboką czerń. Po jego prawej stronie znajdziemy trzy przyciski funkcyjne, z czego jeden z nich jest obrotową koronką, która jest interaktywna. Dzięki niej, obracając nią, możemy poruszać się po interfejsie, a także wybudzać nasz zegarek. Do tego w zestawie otrzymujemy bardzo fajny gumowy pasek, który zdecydowanie nadaje eleganckiego, ale jednocześnie dość sportowego akcentu samemu smartwatchowi. Jeśli chodzi o wnętrze tego zegarka, znajdziemy tu wiele znanych już nam funkcji od Amazfit, natomiast sam interfejs został lekko zmodyfikowany pod kątem kwadratowego wyświetlania treści. Moim zdaniem przestrzeń na to została wykorzystana na mocną piątkę, ponieważ rzadko kiedy zdarzało się, abym widział puste i niewykorzystane pole w systemie zegarka. Jasnym jest, że znajdziemy tutaj wbudowanego GPS, a także multum opcji sportowych, dzięki którym będziemy mogli monitorować nasze codzienne czynności, a także rzecz jasna korzystając z niego podczas ćwiczeń wyczynowych. Do tego pod zegarkiem znajduje się zaawansowany sensor, który bardzo precyzyjnie dokonuje pomiarów naszych parametrów zdrowotnych, takich jak tętno, saturacja, ilość oddechów na minutę, a także monitorowanie poziomu stresu w czasie rzeczywistym. Jeśli chodzi o pozostałe funkcje, po przewinięciu koronką w dół ukazuje nam się klasyczny interfejs w formie kafelek, który możemy modyfikować i które to dają nam szybki dostęp do najistotniejszych informacji, takich jak podgląd do pogody, ustawienie budzika, sprawdzenie naszej dziennej aktywności, a także sterowanie muzyką właśnie z poziomu zegarka. Niestety smartwatch nie został wyposażony w mikrofon ani głośnik, a przez to nie jesteśmy w stanie prowadzić dzięki niemu rozmów telefonicznych, ani także gdy przychodzi do nas powiadomienie albo włącza się budzik, Możemy odczuć jedynie wibracje, które i tak są dość silne. Moim zdaniem jest to jeden z większych minusów tego zegarka, ponieważ w tej półce cenowej porównywalne smartwatche, a nawet bardziej zaawansowane smartbandy mają już te możliwości. Natomiast poza tym ogólny odbiór tego smartwatcha jest w mojej ocenie bardzo pozytywny. Nie ukrywam, że stylistycznie nawiązanie do dużego, droższego Apple Watch Ultra jest dla mnie sporym plusem, a także sama ilość funkcji jest dla mnie wystarczająca i mimo braku głośnika i mikrofonu, zegarek praktycznie w pełni spełnia moje oczekiwania, które w nim pokładałem. I na koniec kilka słów o baterii, która jest tutaj zaskakująco dobra, ponieważ przy włączonym Always On Display, a także ciągłej synchronizacji poprzez Bluetooth udało mi się osiągnąć wyniki na poziomie 4-5 dni na jednym ładowaniu. W porównaniu do nawet najdroższych modeli od Samsunga jest to wynik miażdżący. Słowem końca, warto nadmienić, że mamy tutaj certyfikat wodoodporności, natomiast nie mamy wbudowanego modułu NFC, a przez co płatność przez ten zegarek nie jest możliwa. Ale że tej opcji nawet w innych zegarkach zbyt często nie korzystałem, nie stanowi to dla mnie problemu i nie mogę uznać tego faktu za minus. Podsumowując, uważam, że Amazfit Cheetah Square jest świetnym rozwiązaniem dla osób potrzebujących smartwatcha z rozbudowanym interfejsem, w którym się nie pogubią, a także dla tych, którzy cenią wygląd zegarka oraz multum możliwości sportowych. Moim zdaniem największym atutem tego zegarka jest jednak świetny i spory AMOLEDowy ekran, dzięki czemu wszystko jest bardzo wyraźne i czytelne. I to tyle, jeśli chodzi o tą recenzję. Mam nadzieję, że się Wam spodobała. Jeśli tak, zostawcie proszę motywującą łapkę w górę, a także subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki raz jeszcze i do usłyszenia.